Witaj, nazywam się Eli i zapraszam Cię serdecznie do cyklu krótkich praktyk o równowadze. Podczas tej sesji zajmiemy się równowagą naszego ciała poprzez praktykę pozycji balansowych, które uczą koncentracji. Przejdziemy do klęku podpartego, więc ustaw dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i przejdziemy do pozycji krowa kot. Wdech, unieś klatkę piersiową do góry, otwórz, wydech, wypchnij łopatki. Wdech do góry i wydech do dołu, tak żeby obudzić kręgosłup, rozciągnąć kilka razy, łącząc ruch z oddechem. Pamiętaj, aby oddychać do krawędzi żeber, do przepony. I ostatni wdech, wydech. I podwiń palce stóp i unieś kolana do góry do pierwszego psa z głową w dół, odpychając się mocno od dłoni, nogi mocno zgięte w kolanach. Unieś wysoko pośladki, puść głowę i naprzemiennie zacznij schodzić jedną piętą w tył i w dół, tak żeby rozciągnąć tyły nóg. Jeszcze dwa. I ostatni. Po czym podejdź małymi krokami do przodu, między dłońmi, stań ze stopami na szerokość bioder, oprzyj opuszki palców, wydłuż kręgosłup. Wdech, dociśnij mocno stopy, z wydechem wejdź do skłonu, rozszerzając ręce. I dociskając mocno stopy, wdech, unieś ręce do góry, otwórz klatkę piersiową, połącz dłonie nad głową, popatrz do góry. I wydech, rozluźnij ręce wzdłuż tułowia. Teraz połącz stopy, przejdziemy do pozycji drzewa. Stań ciężarem ciała na lewej nodze. Zegnij delikatnie prawą i unosząc prawą nogę do góry, oprzyj prawą stopę na lewym udzie. Patrz przed siebie w jeden punkt nieruchomo. Możesz połączyć dłonie na klatce piersiowej albo spróbować unieść ręce do góry. Nie opuszczaj wzroku. Patrz tam, gdzie linia horyzontu. To uczy koncentracji, pełnego skupienia. Jeszcze jeden wdech i jeszcze jeden wydech. I z kolejnym wydechem rozluźnij ręce wzdłuż tułowia. Pomału, świadomie zdejmij sobie prawą nogę i stań w tadasanie, w pozycji góry. Zaangażuj mięśnie nóg od stóp, przez łydki, przez kolana.
Uda, pośladki. I druga strona. Ciężar ciała na prawej nodze, zegnij lewą i przybliżając pięta do prawej pachwiny, stań w pozycji drzewa. Możesz zawsze przytrzymać się czegoś, bądź też ułożyć dłonie na klatce piersiowej, albo unieść ręce wysoko do góry. Unieś też kąciki ust do góry. Skup się na wysiłku, w jaki wkładasz w utrzymanie ciała w tej pozycji. I z wydechem rozluźnij ręce wzdłuż tułowia i świadomie odstaw lewą nogę do ziemi. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. Puść głowę i szyję. Wdech. Wejdź na opuszki palców, wyciągnij kręgosłup i z wydechem odstaw jedną i drugą nogę do psa z głową w dół. Trzy głębokie oddechy. Wdech do żeber i wydech do brzucha. Proste łokcie. Odpychaj się mocno od nasad palców dłoni, od opuszków palców i od pięt. Jeszcze jeden wdech i wydech. Z kolejnym wdechem popatrz między dłonie, podejdź jedną, drugą stopą do przodu. Stopy są razem. I teraz zginając kolana, unieś pięty wysoko do góry. Przybliż łydki do tyłów ud i spróbuj, ściskając uda, ściskając wewnętrzne kolana, ściskając wewnętrzne kostki chwilę, utrzymać się. Najlepiej unosząc ręce do góry. Wdech do żeber. Otwórz klatkę piersiową, ściągnij barki w dół. Możesz połączyć dłonie na klatce piersiowej. Jeszcze dwa. Dociskaj nasady dużych paluchów. Unieś czubek głowy wysoko do góry. I ostatni wdech. Połącz dłonie z matą, oprzyj sobie pięty i na wdechu kręg po kręgu podnieś się do góry. Wdech, ręce w górę. Rozciągnij całe ciało. Wydech, zginając delikatnie nogi, zejdź do skłonu, puść głowę i czoło. Wdech, popatrz przed siebie, rozciągnij plecy i z wydechem wejdź do psa z głową w dół. Duży dystans. Jeśli pięty nie są na ziemi, to zegnij delikatnie kolana. Unieś wysoko pośladki do góry. Wdech i wydech. Skup się na tym, żeby otworzyć klatkę piersiową. Jeszcze jeden wdech i wydech. Teraz połącz sobie nogi, tak jak przed chwilą mieliśmy połączone nogi. Unieś wysoko biodra do góry i pociągnij prawą nogą do góry. I teraz przestawimy prawą stopę po lewej stronie. Skręć lewą stopę i przejdziemy do takiej bocznej deski, tak żeby unieść lewą rękę do góry. Odepnij się mocno od prawej dłoni. Wdech i z wydechem wracam tak samo, unosząc prawą nogę do trójnogiego psa. I wydech na dół.
Wyrównaj oddech. I druga strona. Łączę stopy, unoszę pięty wysoko do góry. Wdech, unoszę lewą i z wydechem stawiam lewą stopę po zewnętrznej stronie prawej, skręcam prawą i pomału przechodzę na lewy bok. Wdech, prawa ręka wysoko. Nie opuszczaj biodra, unieś biodro wysoko do góry. Jeszcze jeden wdech i z wydechem wracam do trójnogiego psa, unosząc lewą nogę do góry. Wydech na dół. Oprzyj kolana, usiądź sobie na piętach i na chwilę odpocznij, opierając łokcie. Wdech do żeber i wydech do brzucha. Jeszcze dwa. I ostatni. I z wdechem unieś głowę. Przejdź do psa z głową w dół. Rozszerz stopy na szerokość bioder. I podejdź teraz dłońmi w stronę stóp. Rozszerz palce stóp na zewnątrz i zginając kolana zejdź do malasany. Może pięty będą wysoko. Dążymy do tego, żeby pięty były niżej. I opierając wewnętrzne łokcie w kolanach, otwórz klatkę piersiową. Wdech, wydłuż ciało i wydech. Chcemy pogłębić malasanę. Pozycję girlandy, która pięknie rozciąga nasze dolne plecy, nasze biodra, równoważy zarówno prawą i lewą stronę ciała. I przejdziemy do psa z głową w dół, przenosząc dłonie do przodu, unosząc wysoko pośladki do góry i unosząc wysoko pięty. I ostatni raz wdech do przodu, jedna, druga stopa, wejdź na opuszki palców. Jeśli ciężko postawić dłonie, możesz położyć dłonie na goleniach. I wydech, pełen skłon. Możesz rozszerzyć ręce. I połóż dłonie na biodrach, dociskając mocno stopy, wdech, kręg po kręgu. Podnieś się do góry. Jeszcze raz Vrikshasana, czyli pozycja drzewa. Przejdź ciężarem ciała na prawą nogę, zegnij lewą i ustaw sobie lewą stopę blisko prawej pachwiny. Zadbaj o to, żeby zapracowały oba pośladki i przenieś ręce do tyłu. Spleć palce dłoni i odciągnij barki. Nie opuszczaj wzroku. Patrz na linię horyzontu, czyli linię twojego wzroku. Wdech i wydech. Staraj się utrzymać równowagę i pomału rozluźnij ręce i odstaw lewą nogę od razu do tyłu. Postaw sobie lewą dłoń po wewnętrznej stronie prawej nogi i na wdechu unieś prawą rękę wysoko do góry.
Wydech. Postaw prawą dłoń i podejdź lewą stopą do przodu. Wejdź na opuszki palców, rozciągnij plecy i z wydechem pełen skłon. Wdech, ręce w górę. I wydech. Tadasana. Druga strona. Ciężar ciała na lewej nodze. Zegnij prawą i z kolejnym wdechem <laughs> unieś nogę do góry. Przenieś ręce do tyłu, spleć palce dłoni i staraj się zasysać biodro, tak żeby nie wypychać go na zewnątrz. Otwierając klatkę piersiową, wdech do żeber, wydech do brzucha. Pozycja, którą możesz wykonywać myjąc zęby, tak żeby jak najwięcej ćwiczyć tej równowagi na co dzień. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem rozluźnij ręce i świadomie przenieś od razu prawą nogę do tyłu. Opierając prawą dłoń na ziemi, na wdechu lewa ręka wysoko. Wdech i wydech. I ostatni wydech do dołu. Podejdź prawą nogą do przodu. Wdech, wejdź na opuszki palców. Wydech. Pogłębiony skłon. I na wdechu ręce w górę. I wydech na dół. I wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. Puść głowę i szyję. Wdech, rozciągnij plecy i z wydechem znowu schodzimy do skłonu, opierając pośladki na piętach. Spróbuj docisnąć pośladkami pięty i tyły pięt i piętami do maty. Oczywiście, jeśli to nie jest możliwe dzisiaj, to podłóż sobie coś pod stopy. Możesz podeprzeć się dłońmi, tak żeby usiąść pośladkami i wyprostować jedną i drugą nogę. Dandasana, czyli pierwsza pozycja siedząca, ale wejdziemy do równoważnej pozycji, czyli zegnijmy lewą nogę do drzewa, tak jak staliśmy, i podłóż sobie lewą rękę z tyłu, opierając całą dłoń na ziemi, na wdechu unieś biodra do góry, otwierając klatkę piersiową. Unosząc biodro, rozciągnij prawy bok tułowia. I wydech na dół. I wyprostuj lewą i druga strona. Prawa ręka do tyłu, odepchnij się od prawej dłoni i na wdechu, unosząc prawe biodro do góry, rozciągnij lewy bok tułowia. Sięgnij daleko, daleko za siebie. I wydech na dół i wyprostuj prawą nogę. Dandasana, wdech do żeber i wydech do brzucha. Jeszcze jeden wdech i z wydechem skrzyżuj sobie nogi, usiądź na chwilę, zamknij oczy, poczuj oddech, poczuj, jak się czujesz po tej krótkiej praktyce.
Kilku równoważnych pozycji. I pomyśl o tym, na czym chcesz się skupić podczas dzisiejszego dnia. Możesz połączyć dłonie przed sobą. W akcie wdzięczności możesz podziękować sobie, za co chcesz sobie podziękować tu i teraz. Na wdech unieś głowę, otwórz oczy. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w takim razie na kolejnej praktyce. Pamiętaj, ćwicz balanse na co dzień. Do zobaczenia.